Rozumiem to, że każdy może mieć swój styl. Rozumiem to, że jednemu podoba się to, drugiemu tamto i każdy ma swój gust. Rozumiem też to, że możesz podpatrzeć styl ulubionego wykonawcy bądź znajomego, który super w czymś wygląda. Ale nie rozumiem tego, że niektórzy ludzie nie potrafią dostrzec pewnej granicy, za którą nie powinno się przekraczać. Albo granicy pomiędzy stylem kobiecym a męskim. Albo tego, że nie powinniśmy nosić czegoś, w czym wyglądamy po prostu jak gówno. Podam dwa z życia wzięte przykłady. Dziewczyna z kilkakrotną nadwagą. Nie oceniajmy po wyglądzie, wiadomo, przecież to już może być choroba i tak dalej. Okej, zdarza się. Ale widząc kogoś takiego w obcisłych leginsach i króciutkiej bluzeczce odsłaniającej brzuszek, masz ochotę wypierdolić swoje oczy w siną dal. Przecież dziewczyna taka dobrze wie, jak wygląda. Ma w domu lustro. A jednak krzywdzi swoich znajomych, którzy mogą popaść w depresję, widząc taką makabrę. Następny przykład. Chłopak. Ciasna koszulka po pępek, ciasne rurki, różowe buciki, piętnaście bransoletek na ręce, kolczyki na uszach, brwiach, nosie, a może nawet i w dupie. Włosy na żel, jeszcze farbowane do tego. No i kurwa najlepsze, makijaż. Byłaby z niego dobra laska, jakby jeszcze sobie wyhodował takie zgrabne cycuszki. Osobiście bałbym się stać koło kogoś takiego w jakimś autobusie czy pociągu. Jeszcze nagle zatrzymałby się i jego ręka przypadkowo wyląduje na moich jajach. No ale w końcu trzeba być tolerancyjnym, więc widząc coś takiego nie komentuję, nie naśmiewam się ani nie zaczepiam. Ale za to mijam z wielkim łukiem. Nagranie to też nie ma na celu naśmiewania się z osób, które wyglądają tak, a nie inaczej, ale uświadomienia im, co tak naprawdę robią, a robią z siebie pośmiewisko. To jest Polska. Tutaj są inne nastawienia ludzi do świata, a więc odmienność od innych ponosi ze sobą też ryzyko. Dlaczego? No, dlatego, że niemało tutaj jest świrów, którzy zabiją człowieka za krzywy paznokieć. Dzięki za uwagę.